Jesteśmy! Mario, pięknie, żeś tam nawrzucał tych muzyk, piosenek różnych, wszystkiego tam było, wszystko było. Hej! Krótkie spotkanie, coniedzielne, zimno w garażu. <laughs> Piątek, najważniejsze ogłoszenie teraz. Zacznijmy nie alfabetycznie, tylko chronologicznie, tak? Według dat. Piątek, już ten, godzina dwudziesta, P O S K, Polski Ośrodek Socjalno-Kulturalny, czy coś w tym, coś w tym stylu. Mario gdzieś tam miał zawsze miał um, adres ostatnio, to może wrzućmy. Piątek, godzina dwudziesta, ten piątek przyjeżdża Tomek Sommer. Tomasz Sommer przyjeżdża już troszkę wcześniej, ja też będę w Londynie. E, przywiezie ze sobą film, pewnie książki jakieś. E, ja mam trochę książek w domu, dość sporo, nie wiem, jakbym wiedział, że będzie dużo ludzi, to bym wziął troszkę pana Michalkiewicza, chyba są e, prezesa Korwina, jeszcze są chyba byłego, znaczy prezesa honorowego, są prezesa Mentzena chyba książki. Wziąłbym. Mm, to jakby ktoś chciał nabyć książkę. E, no i ogólnie <clears throat> będziemy tam na spotkaniu. Nie wiem, ile potrwa. Film trwa godzinkę i pięć minut, zdaje się, i później jakaś będzie pewnie pytania, pogadanka, będziecie mogli Tomka zapytać wszystko na temat filmu i na inne wszystkie tematy pewnie chętnie odpowie.
E, tutaj widzę Bartłomiej Bomersbach napisał, kurde, znowu powiadomienie na czas. <clears throat> Facebook tak jakby mnie troszkę odblokował, ale mimo wszystko widzicie, że ja tylko robię live'y, tam pisuję, jakieś głupoty wpisuję, jakieś memy i tak dalej, dlatego że nie wiadomo, czy zbanują, czy nie zbanują, za wszystko. Na Facebooku można za wszystko polecieć. Twitter ruszył, Twitter jest fajny. Na razie Elon Musk tam kombinuje, ale jest, ale jest dobrze. I tak mamy Marcin Aniszczyk, ja będę, to super. Pozdrowienia ze Slough, to blisko masz. Paweł Jankowski, masz blisko do Posku. Petycja w sprawie uprawnień W H O. Nie wiem co to, ale domyślam się, te oni w W H O kombinuje cały czas coś tam, to domyślam się, że coś nowego. Według mnie, według mnie e, podpisywać, oczywiście można podpisywać te petycje, ale ktoś to czyta te wasze podpisy, te nasze podpisy, nie wiem. Napisał tutaj Mateusz, coś masz z kamerą, ostrość cały czas łapie, tak, jak się ruszam do przodu, do tyłu, to ona jest taka dziwna i, e, i, tak, i tak się zachowuje. I teraz tak, Tomek w piątek jest adres, godzina dwudziesta, a u góry na najwyższym piętrze jest fajny lokal prowadzony przez prezesa, już zapomniałem jak się nazywał. Jak byliśmy w Londynie, mieszkaliśmy tam, mieliśmy zawsze zebrania partii Korwin i tam sobie będziemy siedzieć do końca, do której nas nie wyrzuci, nie wiem, czy do dwudziestej trzeciej, do dwudziestej czwartej może, na jakąś galaretę setę można jeszcze później po spotkaniu iść. Także to jest piątek i tak mówię chronologicznie. E, powiedziałem przed chwilą, że tam mieliśmy spotkania partii Korwin, a teraz, jak wiecie, mieszkamy wszyscy prawie, całą bandą, plus tu nowe chłopaki, super chłopaki mie- miejscowe e, się do nas dołączyły i robimy Wigilię w Chester. Wigilia w Chester, tydzień przed e, Wigilią prawdziwą tą. Już patrzę w kalendarz dokładnie, żeby nie pomylić dat, żeby wam nie namieszać. Chyba to jest osiemnasty albo siedemnasty, nie chcę ten. osiemnasty, dobrze mówię, Mario, niedziela? Mario pisze do mnie, osiemnasty, tak, osiemnasta godzina, napisz Mario. Czemu nie ma ogłoszenia na stronie Posku? Właśnie nie wiem, bo e, to nie ja organizuję w ogóle. I to nie Posk jako Posk. Posk to jest dom, e, ten ośrodek kultury, w którym są różne organizacje, różne piętra, restauracje, sala teatrowa, sala, sala, sala malinowa na sali malinowej. W Posku to organizuje pani Elżbieta Listoś, która właśnie zawsze to organizuje i to jest na pewno tam sala malinowa, godzina dwudziesta, piątek. Także proszę być, a na stronie Posku nie mam pojęcia, czemu tego nie ma. Dokład- my, my tego nie organizujemy, ale przy okazji, jak się dowiedziałem, że jest Tomasz, nasz stary znajomy, to jadę się z nim spotkać.
I teraz tak, Mariusz mi napisał wszystkie dane. Wigilia, godzina czternasta trzydzieści. Ja wiem, że to jest dziwna godzina, ale to jest niedziela, to być może będziecie mieli czas. Mamy tam na dwie godzinki zarezerwowany stół. Jeżeli ktoś chciałby spotkać się z nami, najlepiej się zapisać. Dlaczego? W przyszłym roku wybory, ruszy ostro z kopyta, będą przyjeżdżać liderzy Konfederacji do Wielkiej Brytanii, potrzebna każda para rąk do pomocy. czternasta trzydzieści, godzina osiemnasta. Szczegóły jeszcze tego pubu, adres podam, ale Chester. Chester jest fajne miejsce. Ja wiem, że do Wrexham macie trochę dalej, dlatego pomyśleliśmy, dobra, ruszymy z tą bandą do Chester, troszkę naprzeciw wam wyjdziemy, my, bo wtedy z Liverpool mają ludzie po trzydzieści czterdzieści minut, czy tam z Warrington, czy z innych okolicznych miejscowości. Spotkajmy się tydzień przed, spotkajmy się tydzień przed Wigilią na naszej takiej, można powiedzieć, partyjnej. Kto będzie chciał dołączyć, niekoniecznie dołączyć, może tylko nas poznać i nawiązać kontakt bliższy, bliziutko autostrady. Mario napisał, zgadza się, z autostrady się zjeżdża dosłownie <clears throat> z tej szybkiej drogi ruchu. Mam pięć minut, jesteśmy w pubie. Kierowcę może albo Ubera, jak ktoś ma niedaleko, jak ktoś będzie chciał piwo wypić. Także takie plany do świąt. I teraz, jak wiemy, wojna za wschodnią granicą polską wybuchła pod koniec lutego. Nie pamiętam dokładnej daty, dwudziesty trzeci, może się mylę. dwudziestego szóstego lutego e, przyjeżdżają do nas Sykulski, pan Sykulski, Koło Myśli Niezależnej, dobrze mówię? I oczywiście słynny góral spod samiuczkich Tater, Sebastian Pitoń. To jest jeszcze daleko, ale my takie wydarzenia zawsze planujemy z wyprzedzeniem. Trzeba zarezerwować salę, trzeba zacząć szukać biletów, trzeba ochrona i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze wiecie. Pani obiecała, że tym razem będą kiełbaski gorące, bo wtedy żeśmy nawalili, myśleliśmy, że będzie nasz grill, a myśleliśmy, że na barze chociaż jakieś frytki są, okazało się, że nic nie ma frytek, kiełbasek, ale teraz pani, yy, która zarządza tym klubem, powiedziała, że będą gorące kiełbaski. Zamówiliśmy na razie na początek koło stu, to sto porcji będzie, jak będzie więcej osób, to zamówimy więcej, jak będziemy widzieć, że jest więcej, to jeszcze jest długi czas, bo mamy tak, trzy miesiące dokładnie, dobrze mówię? Grudzień, styczeń, luty, tak, ponad. Leszek Sykulski, Sebastian Pitoń, spotkamy się. Kolejne nasze oczywiście w planach. Myślimy o Grzegorzu Braunie, widziałem go teraz, jak byliśmy w Warszawie na kongresie partii Korwin slash Mentzen i rozmawialiśmy z panem Grzegorzem Braunem, jest zawsze zalatany, ale obiecał, że w końcu do nas przyleci. Także po Leszku Sykulskim i po Sebastianie Pitoniu Koniecznie potrzebujemy Grzegorza Brauna. Może się uda go na lutego też ściągnąć. Także, aha, to nie, to Mateusz Oliwa mnie wyprostował tu. Dobrze mówi, tak, Koło Myśli Niezależnej to koło organizuje Tomka spotkanie w Londynie, a napisz Mateusz założył teraz pan Leszek Sykulski szkołę jakąś, o ile pamiętam, to ją też rozreklamujemy. I fajnie będzie posłuchać na pewno Leszka Sykulskiego, co myśli o tym. Jeszcze są trzy miesiące, mam nadzieję, że się skończy to szaleństwo, ta wojna i będzie można na chłodno już bez emocji przeanalizować, co się wydarzyło tak naprawdę i co tam się działo. Także e, luty. Ale tak jak jeszcze raz powtarzam, mm, teraz w piątek Tomasz Sommer i Wigilia w Chester, osiemnastego grudnia, godzina czternasta trzydzieści. E, podam jeszcze, zrobię jakiś plakacik mały i wkleję na moje media wszystkie i będziemy wiedzieli, gdzie, gdzie się spotkamy. Ja dokładnie też nie wiem, Mario tam załatwiał wszystko. Mario to ma wszędzie wtyki, wiecie, on wchodzi, wchodzą, oni się, Mario wchodzi do pubu, to oni się kłaniają najpierw i oni już wiedzą, że, że będą kłopoty. Mario rozpina płaszcz guzik po guziku, pokazuje kolty z dwóch stron i oni od razu stoliki myją, wycierają stoliki i wycierają i te szmatkami i podłogę szorują. Także mm, także spotkamy się na Wigilii i napisał tutaj Akademia Poli- Geopolityki. Zgadza się, Leszek Sykulski. Pewnie niektórzy z Was już znają. E, także zapraszamy na luty. No i tyle z ogłoszeń parafialnych. Posłałem Ci, Mario, na WhatsAppa zdjęcie, co ogłosił, e, ogłosił nasz jeden z ministrów znowu. E, będzie można kablować, także jeżeli mamy tutaj wśród nas kapusiów i jeżeli zobaczycie, że dziecko wyrzuci gumę do żucia albo niedojadzonego lizaka na chodnik, to minister zaprasza. Dawaj, Mario, wrzuć tu zdjęcie z WhatsAppa. Minister zaprasza od razu, żeby reagować, e, żeby od razu, e, no mówcie, e, żeby od razu kablować, żeby od razu kablować. Także e, pokaż Mario, a Mario ma, ściąga chyba, no to do piątku wieczorem, do piątku wieczorem teraz, tak? Marcin Aniszczyk, okej, rozumiem, że teraz, tak. E, Mario, pokaż, co to pan minister, jaki to minister? Ja wiem, ja nie zapamiętam, jak ktoś ma nazwisko tego z ulizaną grzywą i to niech powie. Aplikacja mObywatel z nową funkcją, funkcją pozwoli składać donosy. I tutaj nie ma tego, ale ja widziałem na początek artykułu, to chodziło bardziej o ochronę klimatu, świata i tak dalej, tak? Także jak gumę ktoś wypluje, tfu, to od razu go dusimy, tak? Gumę od razu zawijamy w dłoń Chowamy w usta i żujemy, że jako dowód rzeczowy, żeby nie zginęła guma. Trzymamy, trzymamy delikwenta kolanem przy ziemi i dzwonimy po policję. Oni przyjeżdżają, go pałują, a my dostajemy dwadzieścia funtów, nie, to Polska, przepraszam, sto złotych dostajemy w kieszeń za donos na <clears throat> sąsiada. Tak jest, zdobywać będą punkty dla naszego bezpieczeństwa. Takie czasy nastały. I, i patrzcie, jak to wygląda, że rząd wprost jak za komuny chwali się takimi rzeczami, tak? Obywatelu, podkabluj sąsiada i ludzie biją brawo. Jacek Ozdoba, jest, Jacek Ozdoba, zgadza się. M obywatel, ja, piękna, mm, jest, środowiska Jacek Ozdoba, piękna ozdoba, no. Ozdoba naszego rządu to jest. Tak jest, podpieprzyć sąsiada i tyle w temacie. I tak trzeba żyć, tak? Trzeba być twardzielem, a nie jakimś miętkim tam. Mięczaki to chodzą i udają, że nie, że nie widzą sąsiada, jak pluje na, na chodnik. A tutaj o, można kablować, jak nastolatki rozpieprzają śmietnik z psimi gównami w całym parku. Można kablować. Social Credit System, jest, będzie social za każdy kabel, za każdy donos. <laughs> Tak, do guma gratis można zatrzymać. Jeżeli, jeżeli przybyli policjanci uznają winę na miejscu i od razu mandat wypiszą, to już dowód niepotrzebny, to możemy gu, żumek, gumę rzuć i połknąć możemy nawet, jest nasza. Możemy ją połknąć. O, teraz każdy musi pić, kto nie pije, ten podpieprza. Tak jest. Tak jest, tak jest. Uprzejmie donaszać. No to panie, panowie, piątek, kto może być w Londynie? E, Posk, fajne spotkanie będzie na pewno. Warto ten film chociażby i obejrzeć i zakupić od Tomka. To są niewielkie pieniądze. <clears throat> Nie wiem, czy to nie jest dziesięć funtów, dziewięć dziewięćdziesiąt, nie wiem jak to na złotówki on tam sprzedaje, ale żeby docenić jego pracę. Oni pracowali nad tym długo, długo i to jest ważny film dla Polaków, żeby odkłamać tę rzeczywistość, którą oni nam fundują i za granicą pokazują, jacy Polacy to byli mordercy. Ale obejrzeć chociażby i spotkać się z nami warto będzie piątek, godzina dwudziesta Posk, Wigilia, Wigilia, e, osiemnastego grudnia oczywiście w pubie w Chester, zarezerwowane stoliki, zgłaszajcie się, zrobię mały plakacik z adresem i będziecie wszyscy wiedzieli co i jak, także tam sobie na plany będziemy nakreślać na przyszły rok. Tak jak mówię, luty już mamy pierwsze za, zarezerwowane, będziemy spróbować chcieli coś zaraz za dwa miesiące, pod koniec kwietnia albo majówka może, tak jak ostatnio prezes Korwin, może Grzegorz Braun, później ruszą <clears throat> ostro wybory. Z kopyta jest, tak jest. Sygnalista Snitch. Zdrowie panie i panowie i do, do zoba niedługo.